U Maxima w Gdyni znów cię widział ktoś. Sypał zielonymi mahoniowy gość. Boney M zagrało, kelner zgiął się w pół. Potem odjechało złote B M W.
Siemanko wszystkim, witam was na terenie e, dawnego night klubu Maxim, e, który zasłynął w, słynął w P R L-u. E, miałem już jeden filmik z tego terenu, na którym opowiadałem o tym klubie, więc nie będę tutaj się już rozgadywał w tym temacie, więc co? Tym oknem da się dostać do środka, pokażę wam klub. Może uda nam się wejść na dach, nie wiem, nie próbowałem jeszcze, ale spróbujemy. A więc zapraszam do oglądania i do zobaczenia wewnątrz. Jesteśmy już na terenie Maxima. Taka niestabilna droga, ale zwiedzimy go. Dobra, zacznijmy sobie od tej drogi, wyjdziemy tą samą stroną. Tu chyba toaleta, łazienka jakaś. Tu na pewno były toalety. Żaba. Skrzypiało mocne. Ale dobra. Będziemy tu nic zbytnio robić, bo nie chcemy nic też niszczyć. Bo na tym to nie polega. Tu był bar, jak widzimy. A tu za chwilę powrócimy sobie. Zwiedzimy to miejsce. Na powrocie także zajrzymy tam. Tutaj jest ta sala, w której się wszyscy bawili. Tutaj za barem jesteśmy w tym momencie.
Na salę zaraz sobie pójdziemy. Ale najpierw wejdziemy tutaj. To chyba była kuchnia. Mhm. Do tamtych pomieszczeń przejdziemy za chwilkę. Nie wiem, czy tędy, tędy chyba mi się nie uda dostać na salę zabaw. Mm, pójdziemy tędy. Tak. Mhm. Na pewno tutaj. Tutaj mamy bar. To tutaj bawiły się właśnie te wszystkie gwiazdy. Najbogatsi ludzie. Ja będę powoli obchodził tą salę, bo mam niestety dość słabą latarkę. Tu mamy lustro, które było niestety już popękane, zniszczone przez wandali. Tutaj jakaś elewacja jakaś została. Ociepleniowa chyba. Niegdyś to był najsłynniejszy lokal w P R L-u. A więc, tak jak mówiłem na początku, tutaj zbierały się pokroje największych gwiazd. Tutaj zgaszę tą latarkę, bo to jest okno otwarte. Nie chcę, żeby mnie z zewnątrz było widać. Jakieś fotele jakieś. Dobra. Oczywiście według zasad Urban Eksploracji nic nie zabieramy. Wszystko zostawiamy tak, jak zastaliśmy. Nic nie dewastujemy, nic nie zabieramy. Jedyne, co pozostaje po nas, to tylko ślady butów. Okej. Spróbujemy także dostać się na dach Maxima. Nie wiem, czy to nam się uda, ale spróbujemy. Dobrze. Tutaj jeszcze mamy jedno, ale tu już byliśmy. Okej. Tutaj mamy też pomieszczenie zamurowane niestety.
Łazienki. Toalety dokładnie, wejdziemy sobie. Już nawet jeszcze się toaleta zachowała w miarę. Wrzuć i przekręć. Druga jest taka sama. I tu będzie teraz, wejdziemy do słynnej sali, w której jest to drzewo słynne. Jak widzimy konary tego drzewa. Tutaj pień, a, a jego gałęzie wystają ponad dach Maxima. Tutaj mamy stoliki i szybki. Bardzo fajnie to wygląda, naprawdę. Dach już jest w nie najlepszej kondycji, więc wam tylko pokażę, jak to wygląda, tak? Tutaj były szklone, tak, lustrami. Nie wiem, czy to jest popękane, czy to tak miało być, ale wygląda nawet fajnie, ładnie to. Ok, zmywamy się stąd, bo dach tu już do najsolidniejszych nie należy. Przepraszam was, że tak mówię cicho, ale po prostu nie chcę w przypału, żeby był jakiś... Spróbujemy przejść przez te drzwiczki. O, to nie będziemy musieli się cofać już. Tutaj było wydawane posiłki chyba. Albo odbierane talerze, nie wiem. Powiem wam, bo sam nie wiem. E, teraz tak, tu już chyba byliśmy, jak dobrze widzę. Tak. Tutaj już byliśmy za barem. Więc teraz idziemy tutaj. Ja zgaszę tą dużą latarkę czołową. Pokażę wam kuchnię, jak wyglądała kiedyś. To jest światło naturalne. Tam byliśmy. Tu jest światło naturalne, więc będzie samemu widać dobrze. Zmywalnia naczyń. Został napis nawet. Oryginalny. Tutaj odbierano naczynia. Mhm. Dobra. Tutaj na pewno odbierano naczynia.
Postaram się wam pokazać jak najwięcej, tam dokąd się da dojść, bezpiecznie oczywiście, bo nie będziemy ryzykowali tu. Kuchnia. Wstęp wzbroniony, nie dotyczy. Piękki. Jak widzimy, ktoś dewastował tu. I tu słynna piwnica Maxima, w której była chyba chłodnia. To jest naprawdę bardzo niepewna podłoga. Trzeba naprawdę uważać. Tu chyba kiedyś rozdzielnia. Już tam nie będę wchodził. Tylko tak na szybkiego wam pokażę ją. I tu była chłodnia. Tak. Tu była chłodnia. Tu jakieś worki. To nas tam nie interesuje. Stare butelki po napojach. Dobra. I ostatnie pomieszczenie. Okej. Dobra. Możemy, wy- możemy wychodzić. Radzę tu, jeżeli ktoś się by wybierał jeszcze, to radzę w piwnicy uważać naprawdę. Ale nikomu tego oczywiście, co ja robię, nie polecam, bo eksploracja jest niebezpieczna. Dobra.
Okej. To już zwiedziliśmy, więc będziemy wychodzili. Tu też byliśmy, toaletę zwiedziliśmy. To jest to pomieszczenie, przy którym wchodziliśmy do środka. I możemy wychodzić. Pokażę jeszcze stąd. Dobra. A więc ja wychodzę i widzimy się na zewnątrz budynku. Ok, jesteśmy już na zewnątrz budynku. Nie wiem, czy mi się uda dostać na dach, ale kusi mnie to. To bardzo. Ale jeżeli oczywiście bezpiecznej jakiejś drogi nie znajdę, to nie będę wchodził, nie będę ryzykował. Tutaj widzę, coś jest. Dobra, słuchajcie. Ja spróbuję tam się dostać i jak coś widzimy się na górze, a jeżeli nie, no to znów na dole, więc do zobaczenia za chwilkę. Słuchajcie, jestem ponownie. Próbowałem się dostać na dach, niestety nie wziąłem rękawic ze sobą, łapek. Nie jestem w stanie jakoś tam się dostać, bo musiał mieć łapki, wtedy mógł się jakoś podciągnąć. Niestety za bardzo się to osuwa i nie jestem niestety w stanie wejść. E, a więc tak, tutaj wam jeszcze chciałbym pokazać tego Maxima z tej strony. Tu na pewno jest jeszcze kilka innych możliwych wejść, których my niestety no nie znaleźliśmy. Ale teraz nie będziemy nic tu promować, żadnych pokazań, więc okej. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Jeżeli wam się spodobał, zapraszam na mój kanał do subskrybowania, do łapkowania, oceniania. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia przy kolejnej eksploracji. Cześć.